Y, Ja swoją przyjaźń na pewno mogę komuś oferować i jaki powinien być przyjaciel, y, to w sumie każdy może powiedzieć to jakby w swoim przypadku. Przyjaciel na pewno powinniśmy mieć wiele wspólnego, wspólny język i na pewno taki wspierający.
A śpiewasz też e, on My Place on Earth. Jakie jest twoje miejsce obecnie na świecie?
Moje miejsce na świecie? Chyba właśnie w tej mojej Szyszówce, w tej miejscowości, w której mieszkam, w której mieszka 17 osób.
Co chciałabyś odkryć w Nicei?
Y, W Nicei. Mm, Odkryć to nie wiem, ale na pewno chciałabym przeżyć tam cudowną przygodę.
Czy jest szansa, że tam też spotkasz przyjaciół?
No myślę, że tak, bo mamy 16 reprezentantów, więc zobaczymy.
Jak będzie wyglądała podróż? Czy leciałaś już samolotem?
Y, Leciałam już samolotem, jak miałam około 6 lat do Grecji. Mm, I za bardzo tego nie pamiętam, więc ciężko mi powiedzieć, więc tym też się bardzo ekscytuję.
A kto może cię jakoś popchnął do kariery muzycznej, do, do tej pasji?
Mm, Generalnie to ja sama chciałam i cała moja rodzina jest śpiewająca. Już po prostu y, ja od najmłodszych lat. Jak miałam 4 lata, to pierwszy raz wystąpiłam na scenie, więc to jest bardzo wczesny wiek i to chyba tak to się stało.
I czy jesteś gotowa już na wyjazd?
Jestem gotowa jak nigdy.
Jakie emocje teraz ci towarzyszą?
Emocje. Y, Na pewno ekscytacja, mm, radość i powiem szczerze, że ciekawość.
Łatwiej iść pod wiatr, dokładnie tak jak ja. Uuu. Masz niespokojne sny, czy będziesz tu, gdy zgubię się i poszukasz ze mną gwiazd? Tak dobrze,
Skąd pomysł na tytuł piosenki?
E, tytuł piosenki. O, ta idea to pojawiła się e, dawno, dawno temu, ale jest związana z programem Szansa na sukces Eurowizja Junior i pół osób e, czuwał nad tym, aby wybrać doskonały utwór. E, Nie wiedzieliśmy, kto zwycięży w finałowym odcinku, e, a jestem bardzo cieka- zadowolona i szczęśliwa, że właśnie tę piosenkę wykona Maja. Wspaniała wiadomość.
Czy Maja właśnie odnajduje się z tym, z treścią piosenki?
Jak najbardziej, ona bardzo czuje te słowa i em, wydaje mi się też, że sposób, w jaki e, ją śpiewa, e, oddaje te wszystkie emocje. Tekst jest przepiękny, mówi o rodzinie, o bliskości, o, ważn- o istocie relacji międzyludzkich. E, Maja e, poprzez swój śpiew przepięknie to ilustruje.
A czego Maja teraz potrzebuje i kto ją wspiera?
Cała rodzina. Myślę, że cała miejscowość, z której pochodzi, mam nadzieję, że wszyscy będziemy ją wspierać i będziemy głosować, bo będziemy mogli my jako Polacy na naszą reprezentantkę głosować. No i mam nadzieję, że jest zadowolona. Ma bardzo fajny zespół ludzi, którzy E, Będą z nią podczas tygodnia eurowizyjnego i będą ją wspierać.
Jak będą wyglądać ostatnie, ostatnie dni przed y, finałem?
To jest zawsze bardzo intensywna praca, żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik, ale myślę, że z taką ekipą em, będziemy ciężko pracować, ale ta praca również będzie dla nas bardzo przyjemna.
A czy y, Polacy też mogą wspierać w jakiś sposób Maję?
Zawsze, każde słowo, każdy gest, e, każda otucha wyrażona przez e, maile, przez ciepłe pozdrowienia, to zawsze jest wszystko bardzo ważne i bardzo, bardzo dodaje skrzydeł.
TVP Info. Wiesz więcej.